Lecimy sobie z kolejnym diagramem. Jest to diagram dość specyficzny, wiele osób ma z nim problem, nie dziwię się, bo jest on podchwytliwy. Natomiast przejdźmy do rzeczy. O co nas pytają? Mamy określić maksymalną bezpieczną wysokość podnoszenia ładunku pobranego z kierunku A. I tak naprawdę nic tu nie trzeba liczyć, ale pokażę Wam, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Podjeżdżamy z kierunku A, czyli interesuje nas tutaj ten bok. Wartość dla tego boku to jest siedemset, więc środek ciężkości będzie połową, czyli trzysta pięćdziesiąt. I teraz nasz środek ciężkości jest na dole, trzystu pięćdziesięciu nie ma, więc muszę spojrzeć na pierwszą możliwą, czyli na pięćset. Natomiast kilogramy mamy tutaj podane z lewej strony. I teraz nasz ładunek ile waży? tysiąc pięćset kilo. Więc patrzymy na pierwszy możliwy środek ciężkości. Lecimy sobie aż na tysiąc pięćset kilo. No i powiedzmy gdzieś tutaj mniej więcej będzie ten punkt. I teraz pytanie było o wysokość. No i jaka jest wysokość w tym punkcie? Wiemy, że ta kreska nad nami, ta czarna, teraz ją zaznaczę tutaj mniej więcej, to jest trzy tysiące trzysta milimetrów. To jest nasza wysokość. Natomiast jaka wysokość będzie dla tego punktu, czyli tutaj? Czy my wiemy? No nie wiemy. Nie wiemy, jaka jest wysokość, nie wiadomo, ile będzie troszkę niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej. I tak naprawdę nie mamy tutaj żadnych danych oprócz tego, że maksymalna wysokość to jest trzy tysiące trzysta milimetrów. No i w przypadku tego zadania to ona jest naszą odpowiedzią, czyli zaznaczylibyśmy odpowiedź B. Tak jak już mówiłem, tak naprawdę nic tu nie trzeba liczyć, dlatego że mamy podaną tylko jedną wartość wysokości i ona będzie naszą odpowiedzią, czyli to H równa się trzy tysiące trzysta. Takich pytań mamy bodajże trzy. No i tutaj mamy nasz drugi rysunek. Mamy określić maksymalną bezpieczną wysokość podnoszenia. No i tak samo jak w przypadku wcześniejszym jest tylko napisane, że nasza wysokość, nasze H równa się cztery i pół tysiąca milimetrów. No i to będzie po prostu naszą odpowiedzią. Nie mamy innych danych, nie możemy sobie porównać, ile by było troszkę niżej, jeszcze niżej i tak dalej. Czyli jedna wartość wysokości, ona jest naszą odpowiedzią.